Siemano ludzie, to ja Redzim. Sorry, że długo nie było filmików, ponad 3 tygodnie, ale mówiłem, byłem na wakacjach u mojej babci, gdzie laptop po zainstalowaniu gry groził wybuchem, więc wolałem nie ryzykować. No serio, słuchajcie, Toshiba Easy Media i Intel Pentium Inside to nie jest to... Powiedzmy, że na tym nie da się grać. Uwierzcie mi, próbowałem. Wracając. Jest to filmik informacyjny. No to pierwsza informacja. Jeszcze dzisiaj rozpocznę nową serię, którą mi będzie zdecydowanie łatwiej prowadzić, z prostego powodu, że nie będę musiał siedzieć nawet przed komputerem. Będzie to czytanie. Kiedyś powiedziałem, że zacznę u siebie coś takiego jak czytaj z Redzimem. Nie, nie będę czytał książek. Lepiej. To jest coś dla bronych. Czyli dla ludzi, którzy lubią My Little Pony Friendship is Magic. Czyli będę czytał... No... Będę czytał ich opowiadania, fanfiki. Seria będzie się nazywała Audio Story. Może tam coś kiedyś jeszcze wrzucę innego niż od My Little Pony. Może coś swojego. Swego czasu pisałem książkę, ale no cóż, ktoś mi zakosił pendrive'a z dużą częścią rozdziałów, których nie publikowałem w internecie, bo do 8 rozdziału książka była publikowana. Ale po prostu no nie opłacałoby mi się dalej jej pisać, skoro od 8 miałbym pisać do nie wiem którego, bo już miałem napisane ponad 32 rozdziały. Więc nie. Nie zacząłbym nowej książki. Co najwyżej mogę wam powiedzieć, że jestem w trakcie pisania opowiadania. Nie, nie o kucykach. To jest po prostu takie opowiadanie. Nazywa się Nadzdolni albo Nadświadomi. Jeszcze myślę nad nazwą. Dam wam linka kiedyś, to zobaczycie w jakimś filmie informacyjnym. Tak. Wracając do reading. Natchnęła mnie pewna osoba. Kanał znajdziecie w link do kanału <laughs> znajdziecie w opisie do tego filmu. Gościu naprawdę fajnie czyta. I właściwie zamierzam zacząć. Jeszcze, no mam nadzieję, że dziś wieczorem dam wam pierwszy rozdział. Czego? My Little Dashie. Tak.
Następnie? Następnie zobaczymy, co będzie następnie. Nie wiem. Właśnie. Chcecie, żebym coś przeczytał? Po prostu powiedzcie. Napiszcie w komentarzach, napiszcie na PW, jak wolicie. Jeżeli chodzi o ETS-a, nakręcę go jutro. Jestem dzisiaj... Nie chcę mi się dzisiaj grać już. Wolę sobie poczytać normalnie przed komputerem. Już wolę to, gapić się w kartkę i na przykład nagrywać komórką, bo dyktafonu, no cóż, nie mam. Albo choćby i z komputera nagrywać. Nieważne, no, rany boskie. Tak. No i chyba było to na tyle. Jak mówiłem, jutro pojawi się ETS, The Way to Home, pierwsza część, chyba z 4 albo 3 części. Zobaczymy, jak nam się będzie jechało. Postanowiłem coś zrobić, czyli... A właśnie, chciałem was przeprosić wcześniej, zanim coś powiem. Chciałem was przeprosić za to, że żebrałem o łapki. Tak. Bo w ostatnich moich filmach, w sensie o ETS-ie mówię, zacząłem żebrać o łapki, że aha, dajcie więcej łapek, to będzie... To będą częściej filmiki. No i sorry za to. Sorry za to, po prostu nie powinienem. Ani nie było więcej filmików, ani łapek w górę. No sorry, ale... Poza tym, co z tym idzie? Ja nie zarabiam na YouTubie. Z prostego powodu. Nie mam 18 lat. Mam 16. A jeżeli czytaliście regulamin Google AdSense, to na pewno czytaliście też wspomnienie, że trzeba mieć ukończone 18 lat. Ja nie mam konta bankowego, więc nie korzystam z Google AdSense. Nawet jakbym miał możliwość, to i tak bym nie korzystał. Nie dlatego, że jestem jakoś w cholerę bogaty, tylko... No co, kasy mi nie brakuje, nie jestem biedny, ale no przydałaby się. Tak powiem, przydałoby się, ale i tak bym nie zarabiał. Bo robię to dla siebie, robię to dla was, a nie dla kasy. Jakbym robił to dla kasy, to chyba byłyby częściej filmiki, prawda? Nie tak co 3 tygodnie. Tak. No i chyba to wszystko, co wam dzisiaj chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że dzisiaj do północy jeszcze uda mi się wstawić moją małą dashie autorstwa Rob Kakeran. Tak, Rob Kakeran 53. Przetłumaczony przez Tomasz Fakomena, żeby nie zdradzać. Poza tym link też będzie w opisie filmu. Okej, trochę się rozgaduję, a nie mam zbyt wiele czasu. No to więc czekajcie na moją małą dashie i no cóż. Na razie!